Siema, witajcie na moim kanale. E, po raz kolejny gramy w karierę. I no, w ostatnim odcinku chciałem kupić auto nowe. Ale oczywiście z moim szczęściem e, nie było aut tanich. Więc dzisiaj nazbieramy dużo i mam nadzieję, że kupimy nowiutkie auto. Dobra, to bez przedłużania i zaczynajmy. E, dobra, to Z, znowu jesteśmy w, w tym garażu oczywiście i znowu robimy misję. Znaczy, no ja robię. No tak, ja robię. Znaczy, razem w sumie robimy, bo wy oglądacie, więc po prostu <laughs> będę mówił, robimy. E, dobra. E, są tu jakieś auta? O, pięknie! Pi- o, jak... Nie! Ale pięknie na sam początek. Dobra, superowo się odcinek zaczął. O, ja z tego dostanę gdzieś z dwieście trzydzieści może. No, pięknie. Mam nadzieję, że mi kierownica tego działa. Gorzej jak nie. Hmm, kurde, mam troszkę krzywo. E, dobra. E, jak ja się rozwalę, no to nie wiem, czy będzie coś w ogóle słychać, bo no. Dobra, działa. No z pierwszej osoby niech będzie. Ała. A, kurde. E, no, tak, jakby się wywaliłem na hulajnodze. I no, mam wycięty kawałek skóry dosłownie pomiędzy palcami. Teraz jak kieruję, no to tak zginam je. No, to strasznie boli. Ale jakoś wytrzymam. Za... Za wyświetleń wszystko. No i ogólnie nie wiem, o czym gadać, bo już <laughs> wygadałem się na tych odcinkach ostatnich dwóch. No i teraz to tak, no, nie mam pojęcia, o czym gadać, więc po prostu nie będę gadał. I, i tyle. I będę to wycinał najwyżej. Ale wtedy by był krótki odcinek, więc zostawię kilka może momentów. Och. O kurde. Dobra. Hamulec ręczny. Ten hamulec ręczny ledwo działa. A, on w ogóle nie działa. Aha. Super. Nie działa mi hamulec ręczny, pięknie. O, ale i tak dzisiaj nie zdobędziemy tego auta mojego wymarzonego.
Naszego. <laughs> Nie wiem. Ale no. Nie muszę dzisiaj używać chyba hamulca. No, mam problem w ogóle z hamulcem ręcznym. Tak często o, choćby się rozłącza. Nie da się go podłączyć w ogóle, znaczy no... Mm, czasem go po prostu nie wykrywa i tyle, i nic nie mogę zrobić, tylko zresetować kompa i, i wtedy zadziała, może. No, to jest wszystko od szczęścia <laughs> zależy. Ale no. Już się nawet przyzwyczaiłem do nagrywania filmików na YouTube'a. No, nie jest źle. Już y, intro raczej lepsze będę robił. Nawet może sobie zrobię outro jakieś też. Na pewno nie dzisiaj i, i jutro. Taki za może tydzień. Nie wiem. A ile dostałem? Kurde, nie patrzałem. <laughs> Będę musiał zobaczyć na nagraniu. Eee, no oczywiście. Czyli muszę no moje piękne autko. Eee, a, w ostatnim odcinku rozwaliliśmy to auto. Rozwaliłem tym razem. E, no. E, dobra, taksówką do garażu i je naprawiać. E, nie wiem jaki garaż. Ten. Dobra. Ciekawe ile się będzie naprawiało. I ciekawe ile to będzie kosztowało. A tutaj mogę kupować auta. O, no właśnie. O kurde. Manualne. Ma- manual znaczy tylne koła napęd. Mm. W sumie jak to kupię, no to nie będę miał na naprawę mojego auta. Ale co z tego? Kupujemy. Nieważne. No, czyli muszę zarobić troszeczkę. Nie wiem, czy to nie zniknie. Mam nadzieję, że nie. No, mm, oczywiście. O, pięćset kosztuje. Pięknie. O nie, dobra. Mm. No to po wszystkim.
Dobra, mm, wytnę to. Albo po prostu w tym czasie będę robił misję. Dobra. No to... Hmm, taksówką do innego garażu, bo tu są tiry same. Mam nadzieję, że będzie autko jakieś fajne, bo no... siedem. O, dobra. Pięknie. Tym razem się będę patrzał, ile dostanę. Znaczy, wy, wy widzieliście raczej, jak w ogóle też patrzyliście. Ale no. Okej. Okay. W sumie jak chcecie, to mogę usunąć to, to jakby menu. Bo no, nie wiem, czy wam przeszkadza, czy nie. Ale skoro to moje, mój trzeci film, no czwarty, no, ale nie będę liczył tego już kilka lat temu. No, to... Yy, no to ogólnie nie mam komentarzy żadnych i no, i po prostu nie wiem, co zrobić z tym, bo no nie wiem, nie pisze mi nikt. Ale bardzo się ucieszyłem wczoraj, bo dostałem lajka pod filmem, jak driftuję. Tego w ogóle się nie spodziewałem. Ale dziękuję. Ten, który polajkował mi film, to jest legendą. Nie no, pięknie po prostu. W sumie to chyba mój pierwszy like jest. No. Tak, to mój pierwszy like. Więc e, dzięki. E, a, no, a jak chcecie filmy z jakichś innych gier, to, to piszcie mi po prostu. Ale no. Dobra, jeszcze trochę. Ciekawe, ile z tego dostanę. Ale obstawiam, zgadnę w sumie. E, tak. dwieście trzynaście. No, dwieście trzynaście. I ciekawe, czy trafię. O kurde, no nie, nie wyhamuję, no. Tędy już pojadę. Oj, y, chyba nie mogę tędy w sumie. Albo i mogę. To ledwo jedzie.
O, klakson jak... Nie wiem. O kurde, jakie to ma hamulce! To nie ma A B S-u w ogóle. Znaczy, no to w sumie stare jakieś auto, to co się dziwić. Dobra. No to druga dostawa. Ciekawe, ile za nią dostanę. O, dobra. Ja, ja powiedziałem dwie, dwieście trzynaście. O, level drugi. Ale dobra, powiedziałem dwieście trzynaście. Dwa złote więcej. Nie, dobra, ja... No... Wow. Dobra, taksi znowu. Y, czekaj, a, level drugi dostałem. O, to mega. To, to akurat jest pięknie, bo mogę auta lepsze dostarczać. I więcej kasy. Multiplier, a dobra. Jak nie umiem gadać, to lepiej nie gadam. E, przygotujcie się na ekstremalną głośność <laughs> znowu, bo w ostatnim odcinku pewnie ktoś z was ogłuchnął. <laughs> Sorry, już tak nie zrobię. <laughs> No, po prostu myślałem, że to będzie śmieszne, ale przypomniało mi się, że nie jestem śmieszny, więc no. Ale nie będę próbował być śmieszny. Bo no. Dobra. E, no, dam pewnie jakieś już, znaczy powiedziałem w sumie to. W sumie, aha, nie, nie, dobra, ja chciałem dla głuchych dać ostrzeżenie przed, a dobra, dobra, nie, nieważne. A, dobra, to nie jest aż takie głośno. Wtedy było o wiele głośniejsze, bo nie miało wydechu chyba. No. Znaczy miało wydech, ale pewnie jakiś sportowy. A to to w ogóle... O kurde! W sumie lepszy pomysł. Jak w ogóle dojadę. E, chyba nie dojadę. O kurde. O nie, to jedzie tylko w lewo. Mm.
O nie. Nie. O, dobra, barierka. E, nieważne, dobra, walić to auto. Y, jak to się robiło? Tutaj, okej. Super, czternaście. Nie wiem, co to te rep-, reputation. Mam nadzieję, że nic ważnego. A, możecie mi dać znać w ogóle też w komentarzach, jak wiecie coś więcej ode mnie. Bo ogólnie nie wiem, o co chodzi z tym ubezpieczeniem. No, tym insurance, jak w ogóle to dobrze tłumaczę. Yy, no i bo ja nie wiem. Ja nie wiem, co można z tym zrobić. Czy to w ogóle jakieś ma plusy, czy tylko same minusy. No, coś czuję, że same minusy, ale no możecie mi pisać w komentarzach. Ech, jak chcecie oczywiście. Ale no, mam nadzieję, że tu jest jeszcze autko jakieś fajne. Pięknie, pojawiło się nowe. Manual. Ale mam nadzieję, że nie będę musiał wycinać dużo tego filmu. Ale on będzie tak trwał może z dwadzieścia minutek, bo ostatni film trwał trzynaście minut. <laughs> O wiele krótszy niż myślałem. Ale no były takie momenty, które musiałem wyciąć, bo po prostu dziwnie gadałem. <laughs> Ale no, o kurde. Tym razem będę lepiej gadać. Nie będę wycinał. Mam nadzieję. Ale no. I może będę już dodawał jakieś, może też sound efekty. Różne, no, coś po prostu. Próbuję was zagadać, żebyście się nie nudzili. Raczej mnie nie nudzi. Ale to pięknie. Tak pięknie, że się zaraz... Yy, za, tak pięknie, że zaraz wle-, wlecę w barierkę. O, no i chyba... Uff, zaraz tak się stanie. To ma A B S? To nie ma, a to ma A B S. Dobra. Pięknie. Znowu ta dostawa? Nie. Ojej, i możliwe, że dmuchałem do mikrofonu, bo miałem trochę blisko mikrofonu. Mam nadzieję, że nie. A kurde. No trudno.
Czy ja na serio uszkodziłem już auto? Dobra, najwyżej mi za damage zapłacą. Dobra, nie, ja jestem głupi. Ja jestem masakrycznie głupi. O kurde, zderzaka nie mam. <laughs> Dobra. Zderzak chciał zrobić jumpscare'a, widzę. Dobra, ciekawe ile dostanę. No, dobra, chociaż to. E, no i nie wiem, czy nie będę mógł to... Nie, nie, ja nie chcę tego. Tutaj dziesięć tysięcy gdzieś kosztuje. Dobra, ostatnia dostawa i spróbuję kupić auto. Spróbujemy kupić auto. E, no właśnie, zapomniałem. No dobra. To taksówka. Spróbuję kupić auto już, no. Powinno mi starczyć. Raczej. Eee, nie ma innych aut. Pięknie. E, nie, nie starczy mi. Ile? A no tak, bo ja naprawiłem swoje auto. No, no wow. No. Geniusz po prostu. Dobra. No i mówiłem, że pięćset to będzie kosztowało. Oh, ale pięknie. Tylko tym razem się postaram nie zniszczyć tego zderzaka. Albo czegoś innego, na przykład silnika. No. Jak się pytacie w ogóle, z czym nagrywam, no to jakiego programu używam do nagrywania, to yy, GeForce Experience, no. Pewnie nie najlepszy program, ale po prostu ten program mi nie zacina, więc no. Na razie tego używam. A najwyżej O B S-a będę używał. Parę dni. No. Nie wiem, czy będzie lepsze. Zobaczę. A teraz to może być tyle. Nic nie dalej. O kurde! Nie! Nie! E, mogłem nic nie mówić na temat rozwalania tego auta. Mogłem. Dobra. Najwyżej dostanę chociaż to. A no, nie, ja w ogóle nie dostanę nic. Kto by zapłacił za takie auto?
Dobra. Przygotuję się na dostanie minusu, dostanę, do, do, kurde. Nieważne. Okej, tego mogłem się spodziewać. O! O! Pięk-, no, już to miałem. No dobra. I tu są level dwa, level cztery. Mm, okej. Dalej mi nie starczy na pewno na auto, ale zobaczę, czy tu są w ogóle auta jakieś. O! Y, no. No, kurde. New and used, okej. Okay. O, o, okej. Okej. <laughs> Jakim cudem? Jakim cudem to kosztuje więcej od tego? Przecież to auto powinno kosztować gdzieś z, no nie wiem, trzydzieści tysięcy. Oj, więcej nawet. Ale no. Mm, dobra, naprawiło mi się to auto. Wow. Czekaj, skoro mi się naprawiło to auto, to już znaczy, że minęło dziesięć. Wiecie co? Chyba zrobię kilka dostaw i szybko kupię auto i już na kolejny odcinek to wszystko zostawię, bo no... Nie chce mi się edytować znowu trzydziestominutowego filmu. Już myślałem, że rozwaliłem to auto znowu. Ale na szczęście nie. No, gdzie w ogóle jak nagram taki długi bardzo film, no to nie dość, że muszę oglądać go, to jeszcze edytować go. O, no, pedały mi się odkleiły. <laughs> Mam przyklejone je do ściany do góry nogami. Zmodyfikowałem je trochę. Ale no... Kurde, teraz będzie problem. Mam na taśmie dwustronnej je zamontowane. I no, mogą się odklejać. Wie, wiecie co? Kurde. W sumie te auto i wrócę się potem, bo chcecie usłyszeć to auto. To, to jest coś pięknego. No. To jest po prostu coś pięknego. Ten dźwięk tego auta to jest yy, wchodzenie do niebiosa. Dosłownie. <laughs> Dobra. Yy, może wam ścinać, ale oglądałem ostatni film i nie ścinałem, więc no, powinno być git.
Dobra. Gotowi? trzy, dwa, jeden. Miód dla moich uszu. To jest coś pięknego. Dlatego lubię to auto. To, to, to jest piękne. A jak jeździ się tym, no to dopiero już. Dobra. Skończone lagi. Chyba że nie lagował. Jaki slight damage? Tu nie było nic. Okej, walić tą grę. No w sumie chyba się nie wrócę jednak po tamto, ale tutaj może będzie coś lepszego. dwanaście? Okej. Okej. Ale jeszcze mam dwa punkty do sprawdzenia. Okej, trzy. To, to mało, ale mogą być drogie. Nieważne. No i jedno jest trochę drogie. No, dla mnie to, to dla mnie sto trzydzieści to, to jest drogie. Znaczy jak na takie auto. O nie, koniec lagów już. <laughs> No. To tam chyba było najdroższe. To chodzenie powolne. Je- jedenaście? Kurde, straciły się auta. A, dobra. Dobra, y, dwieście pięćdziesiąt, wow. Y, w takim razie mi chyba już starczy na nowe autko. Akurat jestem przy tym garażu. Y, no, ten odcinek już pewnie trwa pół godziny więcej, więc no. A najwyżej się nie uda. No. Najwyżej się nie uda. Kurde. <gasps> Wiecie co? Wie, wiecie co? Walić to. Walić te głupie... Dobra, moje wymarzone auto. Jak ja to zamienię w drift cara, to będę w niebie. I wy też raczej. To... Take taxi, już mnie to nie obchodzi.
Nawet to ma zegarek, tak jak w prawdziwym życiu. Nie, nie, nie gadajcie, że on działa. Wskazówka się tutaj skoczyła. Widziałem. Zobaczę na nagraniu, bo to pewnie co minutę się zmienia. Okej. Dobra. Dziwny strasznie dźwięk odpalania. Znaczy to jest diesel w sumie, więc... Ale to pięknie brzmi, szczerze. No. Nie wiem, czy tak jak w prawdziwym życiu. A, kurde, ja nie kupiłem tego. Oczywiście. Kupić i tyle. Ja wszystko zmienię. Silnik inny i to. A, pojeżdżę sobie minutkę może. O kurde. Nawet już chyba driftuje, kurde, szkoda, że nie mam hamulca ręcznego. O kurde, dobra, y, spadła mi klawiatura. O nie! Nie, no, nie. Dobra, w następnym odcinku to naprawiłem po prostu. I... O nie, biedna trzydziestka. No, ostatni dyferencjał nie podriftuję sobie. Albo... O, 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 był drift. O, znowu był drift. Okej, dobra. To... Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. I no, pewnie się cieszycie, że w końcu kupiłem nowe auto. Ale no. W takim razie pa. I widzimy się w następnym odcinku.